Zastosuj, okejka. Dobra, teraz powinno być wszystko słychać, także sprawdzę jeszcze u siebie, czy będzie wszystko słychać.
Jaka cipa no... Znaczy...
Dobra, dobra, no halo, halo. Okejka, dobra, teraz powinno być wszystko słychać, także sprawdzę jeszcze u siebie, dobra, nice. Wszystko słychać. Taka cipa to już postać. <laughs>
Jaka ciasna koszulka. Znaczy się...
No dobra, widzę, jak coś to już w końcu, sorry, nie wiedziałem, bo mikrofon poszedł po mleko, no i no.
Się.
Bo ten walony A O B S czasami, czasami ten obwalony O B S po prostu usuwa. Ej, w ogóle przez to, że mam ten mikrofon, w końcu mam dobrą jakość dźwięku i w końcu mnie słychać na tych live'ach.
No. To co? Dobra.
Uuu, ale widać to makierko twoje, mordeczko. Oj, oj.
Kogo?
Czerwonego.
Idziemy im łóżko zniszczyć. Oni już łóżka teraz mają w tym momencie. A, oni w ogóle łóżka nie mają. Jej. A, kloska, kloska stawiam. O, ale strefa! Bozo, bozo normalnie. No powiem, że S S, no.
No on jest na środku. O jest.
Co? Co się stanęło?
No, umarł. Czerwony może za mną iść. Ale wątpię, żeby się odważył. No właśnie.
Która jest godzina?
Godzina jest teraz szesnasta.
szesnasta pięć. szesnasta pięć. No co?
Chwila, szesnasta ile?
Darwin oblicze jest za...
szesnasta pięć.
Darwin oblicze za ile idzie z kuzynem gada.
siedemnasta?
Co? Jeszcze nie?
szesnasta.
No zapomniałem. No.
A co, zaraz z kuzynem idziesz grać, czy nie?
Nie, mogę, mogę.
Ale co możesz?
Ej, chodźcie, chodźcie do niebieskiej. A, odsłonił łóżko pedał. Znaczy...
Znaczy kolega, kolega, no.
Kolego. Wiesz, że przez to też już będą zostać, nie?
No i trudno, walić tego bana. Zrobi się nowe konto na YouTube, jaki problem.
Oddam ci najwyżej moje, gdy masz tam, kurde, z pięćdziesiąt subskrypcji.
<laughs> Jeszcze ci dwa kile zabrałem! <laughs> Tego też ci zabiorę. Nie, bo kolega przyszedł z całym H P. A ja mam zero. A zobaczysz, wiesz, to kolega.
Ale ta Maja jest słaba, uważajcie, ej, znaczy nie uważajcie właśnie.
No ale ja mam jeden H P, co nie? To jeden raz mi tylko trafi.
Padło.
Maja. Nie spada, bo ja ją wypchnąłem. O, Piotruś jeszcze tu został.
Piotruś!
Nie, co to
No co jest tak łatwo? Co jest, widzowie?
To w ogóle... No.
Za prosto, za prosto. Prosto, ściutko, prosto, ściutko. Sia, mogę zagrać? O, siema, siema, co jest tak dużo? Dobra, chodźcie na lobby. Tam mamy jedno miejsce, możemy zaprosić. Kto pierwszy poda nick, tego zapraszam. A później w drugą gierkę wyrzucę jednego i drugiego dodam.
Tupa.
Siema, siema.
No bo w następnej grze już będzie Bartek grał, więc...
Nick, no dobra. Invite. Co mówisz?
Albo w następnej Bartek będzie grał.
No to trudno. Pamiętasz mnie? Pamiętam Bonifazę, fazę, fazę, pamiętam. Dobra, y, Amorek, zaakceptuj do party. Szybko, szybko, bo to szybka gierka, szybka gierka musi być. Szybko, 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 Amorek, Amorek, Amorek.
O.
Eee, Amorek! No, no i pięknie. Aha, dobra, trzeba tego Bartusia kiknąć. Kick. Jaki tam Bartek miał nick?
Bomboleus.
P Kick. Bomboleus. Dobra. Jak bomb... Jeszcze raz?
Bamboleus.
A, no. Bambo... Bamboleus. Dobra. Idziemy. Maciuś not found, czy jakoś tak. No git, git.
Chodźmy później na Lifesteal S M P.
Można pójść zaraz. W sumie dużo osób powinno być wtedy na YouTubie.
Bo ja na jednym lifestyle'u, bo wiesz, że możesz wszędzie otwierać skrzynki, nie?
No.
Na każdym lifestyle'u możesz otwierać skrzynki i ten, może ci dropić z tego różne rzeczy. W sensie, że możesz sobie zmieniać te lifestyle'y.
A, no wiem, dobra.
Serwery te lifestyle'y. Jak otworzysz in, co, jakiś lepszy drop, to na tamtym lifestyle'u wtedy będziemy mogli grać.
A, ja umiem, ba nie umiem Godbridge'a.
Ja spróbuję.
Znaczy to, to jest Grizzly chyba, tak?
Nie, to był Godbridge.
<laughs> Dobrze
Godbridge.
Dobra.
się...
Ja umiem Grizzly, Grizzly łatwiejsza.
Dobra, się. A, to to to. A dobra, nie
A to patrz to! Czekaj. Patrz to.
A to to to. Kurde.
Nie, dobra, pato, pato, pato.
No i dupa. A miał być tak pięknie. Już mieli łóżka nie mieć.
Aha, Amorek u nas cheatuje.
Serio? No.
Albo, albo umie Godbridge'a, albo umie Godbridge'a. Nie, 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 nie powiedziałem,
No właśnie
Pewnie ma.
że nie umiem.
spadł.
Myślałem, że makro. No ta, bo skoro się buduje, tak to makro, no. Jakby normalnie grał, no to by nie.
To jest.
Jakby
A to
Dobra, nie
normalnie, jakby,
zielone, ej, no a to
umiem.
jakby normalnie grał.
ej, no! Aha.
Ja też robię Godbridge'a, pa. No i coś mi nie wyszło dalej. Ale to się co osiem bloków chyba sakało.
No kurw. Znaczy kolego.
No.
Ło, czerwony kolego kulturalny.
Bum!
A mi czerwony skoczył na twarz.
I chcesz emeralda? Chcesz emeralda?
E, mas, masiogracz jakiś, masiogracz.
O!
Masny.
O, o. Zero. No nie ci, bo mam jedno i pół serca.
Nie, nie, no.
Niebiescy podają się do zielonych.
O, łóżka przynajmniej nie mają.
Ja lecę do zielonych.
Chodźcie do czerwonych. Trzeba czerwonych nawalić, póki ten mają łóżko zniszczone.
Ja idę do naszej bazy na razie.
Nie, utopił się.
<laughs> Najgorzej.
Utopił się we wannie. Tata wrócił? Eee, no to jest profit.
No to pauza.
No to pauza.
Nie, prawie zrobiłem podwójną sto osiemdziesiąt.
No to wypierdol.
O, pitole.
No to Amorek, przykro mi, wypierdol.
Koleżanki, czemu mi tutaj wszystkie itemy wzięliście?
O.
Bardzo mi się to nie podoba.
Koleżanki?
No, koleżanki.
Ej, nie! Czerwony jest u nas.
Ty!
O kurwa. Znaczy, kurde, brawo.
Wypitalaj!
Dobra.
Koledzy kul kulturalni.
O, są jakiś kill.
Ja ty widzę, jak ty masz... A biedna, ty musisz się powstrzymywać.
No kurcze pieczone. Aj.
No żeż, ja pikole. Lubicie piccolo? Widzowie. Piccolo bardzo dobre.
Jest tu nasz, na, nasi koledzy są tutaj.
Zielonego zabiłem właśnie.
Piccolo! Piccolo, piccolo. Bardzo dobre.
O nie, przyszłem ci na pomoc. Niebiescy idą do zielonych chyba. A lecę za nimi, za nimi. A, bo to jest ostatnia dwójka.
Siababa, siababa, siababa. Mydełko fa.
Co, mydełko? Czy jakieś, czy jakieś sugestie?
Mydełko fa.
<laughs>
A ty sio, dajcie mi ostatniego, muszę coś pokazać na liwie.
No co za cipa mała. Ło!
Wow, no i po biurku. Gdzie ostatni, bo ja chcę...
<laughs>
Ej, chodźcie do zielonych, chodźcie do zielonych.
No i biurku.
Co tam, chłopak spadł na dół?
<laughs>
A tam jest została. A, dajcie mi go, ja chcę tam do niego iść, będę jego kolegą.
Co się stało? Czemu, czemu wy tam jakiegoś... Ej, czekajcie, ja mu T N T na mordę spuszczę. Czekajcie, nie zabijajcie. Nie zabijajcie go.
Agresywny jest.
Już tam lecę, nie zabijajcie.
Ej, Julka, Jul... No, Julka! Julia Żugaj! Uspokój się, spokojnie, spokojnie.
No nie bij, nie bij jej.
Ty, można klocki niszczyć.
Ej, nie bijcie Julki, nie bijcie Julki, spokojnie, Julka.
Ty można zwykłe klocki niszczyć.
Zostawcie ją.
Julka, uspokój się, Jul Julka, Julka.
Zostawcie ją, zostawcie ją.
No nie bij ją!
Zostawcie ją.
Amorek!
Ja chcę spuścić tam T N T!
Pieprzasz.
Amorek.
Kurwa,
To jest! Nie da się te klocki.
No to w...
<laughs> Jeszcze mnie zabiła.
A, to fireball.
Ty cztery osoby na lewie.
<coughs>
Cześć wszystkim.
Julia dupa.
Julka Dżuga.
Daj mi, daj mi ją, daj mi ją, daj mi ją.
Gaj.
Trochę, trochę obijemy.
<laughs>
No nie, no co ty robisz, Amorek, ty idioto? Ja miałem tam spuścić T N T.
Nie!
No i co ty
Amorek, czemu to zrobisz?
Nie!
zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Nie no.
Zostawcie tą Julkę Żugaj, no co wy jej robicie?
Idziesz do bana, Amorek, ty idioto, co ty robisz? Ty debilu!
Amorek ją bije, no to ma bana. No to ma bana,
Nie!
Idiota.
masz kika, Amorek, masz kika, Amorek. Zepsuł zabawę.
Nie, bawić się nie umiesz. Wypierdalaj go.
Ale możecie startować
Dobra.
Wypierdol go, bo ja nie gram.
S W. Możecie startować S W.
Dobra, idziemy, patrzcie, idziemy na Coxcrafcie na profesjonalny tryb, kurde, a nie. Anarchia S M P, czekaj, na co robiłem, lifestyle czy ten, lifestyle, lifestyle, lifestyle S M P, idziemy.
Lifestyle, lifestyle.
jeden siedemnaście w górę, dobra, idziemy zmienić wersję, jeden siedemnaście,
S W.
jeden dziewiętnaście dwa.
zaraz raz. Siara, siara.
Siabada, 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 mydełko fa.
jeden dziewiętnaście dwa dalej, albo jeden siedemnaście.
Krabinia.
Teraz będzie black screen, no i pięknie działa.
Już się? Robimy.
Siara, siara, ty siara. Ra, Idę, idę, będę ja tu. Siema widzowie, dzisiaj będziemy jeść rogalika. Rogalika z Oreo. Jak idzie z moją, o kurde, no dobrze, dobrze idzie. <laughs>
Teraz robimy. Mhm, rozumiem.
Bombastycznie, tak mogę to ująć. Patrzcie, widzę, bombastycznie. Kurwo! No i wybuchło. Ej, na Coxcrafcie idziemy, na Coxcrafcie się strasznie łatwo zabija ludzi.
Ale w co gramy teraz? To i coś.
A, siema, widzę, kończę.